Dzień dobry, dzień dobry. Serdecznie Was witam na tej nieruchomości. Jest to domek zlokalizowany w Kaliszu na osiedlu Dobrzec. Jedno z najbardziej lubianych osiedli w Kaliszu. Działka sześćset trzydzieści metrów, czyli idealna dla kogoś, kto w sobotę chce odpoczywać na tarasie, a nie siedzieć cały dzień w ogrodzie. No i sam domek, całkiem niedawno pobudowany, sto siedemdziesiąt trzy metry kwadratowe, gotowy tak naprawdę do wprowadzenia. Góra jest jeszcze do wykończenia, ale o tym za chwilę. Jak sami widzicie, domek jeszcze kilka rzeczy tutaj wymaga pod własny gust do zrobienia, na przykład ogrodzenie, czy też zagospodarowanie tutaj tego terenu z przodu. Natomiast sam parter jest już gotowy, tu można się wprowadzać. Po wejściu do domu mamy kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Przede wszystkim ta duża szafa w zabudowie. Tutaj zmieszczą się wszystkie okrycia wierzchnie. Świetne miejsce, kiedy goście przychodzą, nie ma tego rozgarbiażu w korytarzu, jak to często bywa, tylko rzeczywiście w takiej szafie zmieszczą się zarówno domowników na okrycia wierzchnie, no jak i gości, którzy licznie mogą nas tutaj odwiedzać. Teraz już zapraszam Was do tego przedpokoju. Tutaj mamy połączenie takiej części prywatnej również z taką, gdzie zapraszamy gości. Tuż po lewej stronie mamy pokój gościnny, do którego Was serdecznie zapraszam. Może to być rzeczywiście jako pokój gościnny, bądź też sypialnia na dole, a także jako przydomowe biuro, taki gabinet, w którym będziemy załatwiać jakieś biznesy z gośćmi, którzy przychodzą, tudzież rzeczywiście miejsce takie już gościnne dla kogoś, kto nas odwiedzi. Tuż obok łazienka, tutaj z prysznicem, bardzo duża. Przepięknie wykonane te płytki, ponadczasowe. Rzeczywiście w bardzo fajnym takim guście i stylu. Myślę, że wielu naprawdę się spodoba. No i gotowe miejsce tak naprawdę. Tu już nic nie trzeba, wystarczy swoje ulubione ręczniczki, kolory i, i to, to wystarczy. Kiedy goście już odłożą swoje okrycia wierzchnie, no to oczywiście udają się zazwyczaj do salonu. Jest tutaj miejsce zarówno na taki duży stół, gdzie ugościmy na jakichś fajnych spotkaniach rodzinnych. Jest miejsce również na duży narożnik, sofy, kto co lubi, no a także tutaj na ten piękny kominek. Kominek bardzo urokliwy, jesienne, zimowe wieczory są nasze. Jest doprowadzenie oczywiście powietrza od dołu, cały tutaj komin można sobie teraz obudować tak, jak chcemy obudować. No i oczywiście salon bardzo przestronny, dobrze doświetlony, tutaj piękne zachody słońca, no i wyjście oczywiście na taras i na balkon. W tej kuchni znajdziecie miejsce zarówno na taki właśnie stół do przygotowania jakichś posiłków, żeby usiąść i zjeść takie podstawowe śniadanie rano. Natomiast jest bardzo dużo miejsca na blacie. Sami zresztą zobaczcie, jest tutaj miejsce zarówno na jakiś ekspres do kawy, na przygotowanie posiłków, na ułożenie jakichś dodatkowych rzeczy do pieczenia czy gotowania. Mamy tutaj również oczywiście zmywarkę, płytę grzewczą, piekarnik już na tym poziomie, tak jak to teraz się robi, miejsce na dużą lodówkę i to, co ja najbardziej lubię w takich domkach, czyli spiżarnię. Teraz tam oczywiście jest dużo rzeczy, więc nie będziemy tego pokazywać, ale miejsce w spiżarni jest szalenie kluczowe, szczególnie jeśli lubicie przygotowywać lub zamawiać nieco więcej jakichś produktów do przygotowywania dań, no to takie miejsce jest rzeczywiście kluczowe w domu. No i co? Mamy tutaj tak naprawdę wszystko, co w kuchni jest potrzebne. Miejsca całkiem sporo. Myślę, że ta kuchnia naprawdę komuś się spodoba.
Znajdujemy się teraz na poddaszu. Jest tutaj naprawdę dużo miejsca. Jak sami widzicie, jest to jeszcze przestrzeń, która będzie wymagała troszeczkę zagospodarowania, natomiast potencjał jest ogromny. Mamy tutaj przewidziane trzy pokoje, w tym jeden taki e, może pełnić rolę sypialni, bądź też takiego właśnie dodatkowego salonu, na przykład dla dzieci. Bardzo popularne rozwiązanie właśnie w Skandynawii. E, trochę jest tutaj inspiracji właśnie ze Skandynawii, no i właśnie to rozwiązanie jest świetne, dlatego że kiedy goście przychodzą z dziećmi, dorośli mogą siedzieć na dole, a dzieciaki tutaj do góry oglądać właśnie coś wspólnie, grać w jakieś gry. Miejsca naprawdę sporo. Dodatkowo w tej przestrzeni znajdzie się tutaj pralnia-suszarnia, to wszystko jest również już przygotowane pod zainstalowanie, pod wykończenie, a także pokój kąpielowy. Miejsca naprawdę sporo, także góra rzeczywiście jest wspaniale do zagospodarowania. W sypialniach oczywiście miejsce na garderobę, no i dodatkowo znajduje się również tutaj miejsce do góry na strychu, na jakieś takie rzeczy, których mniej używamy, także miejsca magazynowego na pewno Wam nie zabraknie. Jak sami widzicie, domek ten posiada również rolety zewnętrzne. To teraz taki standard przy większości nieruchomości. Natomiast wspaniały taras, miejsce tutaj właśnie na tym tarasie, żeby usiąść dla nawet ośmiu osób. Dodatkowo miejsce na powieszenie tutaj jakichś wspaniałych firanek, zasłon, które oddzieli nas dodatkowo na przykład od dzieci bawiących się tutaj w basenie. Miejsce na basen oczywiście wygospodarowane, tak samo jak miejsce na grilla, na jakąś piaskownicę, tudzież zjeżdżalnię. No i dodatkowo proszę, zwróćcie uwagę na tą elewację, dlatego że tutaj mamy całą podbitkę drewnianą, te elementy drewniane prosto ze Skandynawii, przepięknie zagospodarowane. No i tak naprawdę jakość bardzo wysoka, przepięknie to wygląda. Sami zresztą się przekonacie, kiedy odwiedzicie tą nieruchomość.